Co oznacza nowy ład w 2022 roku i jakie są tego skutki? Cześć, nazywam się Mirosław Wróbel, prowadzę kanał Biznes to My. Kanał, który uczy, jak prowadzić biznes. Cześć, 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 witam Was znowu na moim kanale i dzisiaj nowy ład. Nowy ład, który trzeba trochę poznać. Ja tą serię Nowego Ładu postaram się rozbić przynajmniej na trzy części i będę określał to jako dla działalności jednoosobowej działalności gospodarczej, osobno dla spółek z o.o. i osobno dla umów cywilnoprawnych. Są to trzy rodzaje, może jeszcze czwarty, bo jest dość dużo tego różnego materiału. Postaram się Wam podpowiedzieć. Dostałem wytyczne, cały mechanizm rozliczenia od mojej księgowej. Przeczytam Wam to, dam moje komentarze i mam nadzieję, że Was to będzie bardzo interesować. Jest tego bardzo, bardzo dużo, więc warto słuchiwać, przemyśleć, dowiedzieć się. Ważne, ważne, jeszcze raz bardzo ważne. Zanim jednak będę o tym wszystkim mówił, chciałbym Wam przypomnieć, że prowadzę też kanał Twoje Zdrowie 24. Otwarliśmy prostą spółkę akcyjną twojezdrowie24.pl, gdzie absolutnie zapraszamy wszystkich chętnych, którzy jeszcze nie prowadzą biznesu albo chcieliby współpracować, albo zarabiać z nami, do współpracy. Szukajcie tej strony internetowej, zalogujcie się, dodajcie tam swoje dane, żebyśmy mogli do Was pisać. Jest możliwość zarabiania, dostawania fajnych informacji i wiele innych fajnych rzeczy. Przypominam też jeszcze, że prowadzę kanał Biznes to My, Twoje Biznes to My na YouTubie. Mamy też specjalny na Facebooku grupę zamkniętą, Biznes to My warsztaty szkolenia, gdzie możecie absolutnie dołączyć do nas, słuchać bezpośrednio to, co mówię, spotykać się z innymi ludźmi. Wszystko jest online. Zoomy są przeważnie we wtorek o godzinie 18, więc spróbujcie się dołączyć. Na pewno dowiecie się dużo fajnych rzeczy i myślę, że Was będę mógł zmotywować do tego, abyście mogli zarabiać i zdobywać nowe umiejętności biznesowe. Teraz jednak chciałbym Wam przeczytać część maila, którego dostałem od księgowej i Dzisiaj będziemy teraz, w tym momencie będziemy rozmawiać o jednoosobowej działalności gospodarczej, o Nowym Ładzie w 2022 roku i myślę, że te informacje Wam się absolutnie przydadzą. Będę Wam dawał te komentarze i myślę, że zrozumiecie coś. Tych zmian jest jednak dużo i dlatego dzielę to na trzy części albo i więcej. Szukajcie Nowy Ład, część pierwsza, druga, trzecia i na pewno te informacje na pewno będą Was dotyczyły. Na pewno dotyczy to 90, właściwie 100% społeczeństwa. Zmian jest bardzo dużo, więc myślę, że warto się wiedzieć. Dobra, zaczynamy i przechodzimy do materiału i będę komentował, co księgowa wysłała. Więc dzień dobry, tak napisała do mnie księgowa. W załączeniu przesyłam do Państwa opracowania dotyczące zmian podatkowych od 2022 roku oraz kalkulator, który pozwoli na orientacyjne wyliczenie zobowiązań prawno-publicznych. To jest rzecz, która na pewno się przyda, jak będziecie wyliczać. Jest taka możliwość, że ja Wam to też odeślę, tylko musicie do mnie napisać i ja Wam będę ten kalkulator wysyłał poszczególnym osobom, które będą tego zainteresowane. Ważne to jest, bo warto wiedzieć, jak wyliczać dany podatek. Najważniejsze zmiany dla działalności jednoosobowej, czyli dla JDG. Pamiętajmy, jednoosobowa działalność gospodarcza. I teraz mamy jeden z podstawowych rzeczy. Różne składki zdrowotne zależy od formy opodatkowania, nie odliczane od podatku. Pamiętajcie, że w JDG zmieniła się jedna podstawowa sprawa, że były zawsze naliczane składki zdrowotne, które można było odliczyć od dochodu. Teraz tej możliwości nie ma. Tym samym z automatu podatki, które były, rosną w górę. Bo pamiętajcie, że składki zdrowotne teoretycznie mają iść do ZUS-u, ale jak wiemy, ZUS a budżet państwa praktycznie to jest to samo. Jedna studnia bez dna, ile tam się wrzuci, tyle wpadnie. Czy my coś z tego mamy, jeśli chodzi o ZUS? Myślę, że nie. Jeśli pieniądze przejdą do ZUS-u, nie spodziewam się, że nagle będzie lepsza obsługa w szpitalach czy przychodniach, czy lepsza dostępność do lekarzy. Myślę, że od wielu, wielu lat nic się nie zmieniło. Nowy rząd też przyszedł i też się w tym kierunku nic nie zmieniło. Jak było przedtem, tak jest teraz i myślę, że poprawy nie będzie. Ale podatki mamy do zapłaty większe. I teraz dla podatku liniowego składka zdrowotna to jest 4,9 liczona od dochodu. Nie mniej niż 9% minimalnego wynagrodzenia, czyli 270 zł miesięcznie. Co to znaczy? Słuchajcie, <clears throat> podatek liniowy przy JDG to powinniście wiedzieć. Jeśli nie wiecie, to jest taki podatek, który płaci się 19% w tym roku, właściwie od dłuższego czasu 19% i normalnie można rozliczać przychód minus koszty i to, co zostaje do opodatkowania, liczy się zawsze 19%. Nie ma żadnych progów podatkowych, czyli jeśli zarobicie 100 tysięcy, płacicie 19%, jeśli zarobiliście milion złotych, też będziecie płacić 19%. Ale nowy ład wprowadza jedną zmianę. Do tego podatku doliczamy 4,9% od dochodu i jest to naprawdę dodatkowy podatek. Czyli 19 plus 4,9 daje 23,9, przy zaokrągleniu 24. I teraz tak, jeśli nie macie jakiegoś dochodu, to z tego co zrozumiałem, jeśli nie macie w danym miesiącu dochodu, to musicie płacić 9% minimalnego wynagrodzenia, czyli to jest 270 zł 90 groszy. Co to znaczy? Że tak czy tak co miesiąc będziemy płacić 270 zł, nawet jakbyście nie mieli dochodu i musicie w skali razy 12, czyli w skali roku mamy około 2000, 10 miesięcy to jest 2700 plus 540 to jest 3240. Chyba dobrze policzyłem. <clears throat> Czyli w skali roku, jeśli byście nawet nie mieli żadnego dochodu, z mojego rozumienia wychodzi na to, że tak czy tak zapłacicie 3000 zł. A 3000 zł w zeszłym roku to gdzieś byście musieli zarobić 20 tysięcy złotych, żeby zapłacić te 19%. Summa summarum dopłacamy. To jest minimum. A pamiętajcie, że płaci się minimum 4,9 plus 19, 23,9. Jakieś chore kwoty. Słuchajcie, no to jeszcze i tak jest nisko, bo za chwilę powiem Wam, jak to wygląda przy zasadach ogólnych. I teraz punkt B, <clears throat> zasady ogólne. Składka zdrowotna, uwaga, 9% liczona od dochodu. Co to znaczy? No to znaczy to, że do 30 tysięcy jesteśmy zwolnieni z opodatkowania. Ale powyżej 30 tysięcy już płacimy zawsze 9% podatku. Co to znaczy, że jeśli zarobimy 30 tysięcy ponad, wszystko co ponad 30 tysięcy, płacimy 17% w związku z skalą podatkową 17% plus 9 mamy 26%. I ta skala obowiązuje między 30 a 120 tysięcy złotych. Powyżej 120 tysięcy płacimy 32% plus 9%.
A to już jest praktycznie 41%. Czy dużo? Moim zdaniem bardzo dużo. Teraz lecimy z ryczałtem. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Do 60 tysięcy złotych 60% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Mówimy tutaj o składce zdrowotnej. Od 60 do 300 tysięcy 100% składki zdrowotnej i powyżej od 300 tysięcy 180 przeciętnego wynagrodzenia. Na dzień dzisiejszy nie jest znane przeciętne miesięczne wynagrodzenie. Szacuje się, że będzie na poziomie 5922 zł. Po przekroczeniu progu przychodu składka ulega podwyższeniu. Ostatecznie rozliczenie następuje na podstawie rocznych przychodów. Ewentualna różnica podlega rozliczeniu. Termin zapłaty składek dla jednoosobowej działalności gospodarczej dla pracowników przesuwa się na 20 następnego miesiąca. <clears throat> Słuchajcie, no tutaj nie mogę za bardzo określić, jaka jest wysokość tej składki, bo 60% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, nie wiem, czy to dobrze zrozumiałem, ale od przykładowo 6060 to jest jakiś, ja wiem, prawie 3000 zł. No sporo, sporo, sporo. Nie wiem, czy tak to rozumiem, ale myślę, że tak to rozumiem. Summa summarum, przeczytałem wam to, co mi napisała księgowa. 60% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia do kwoty 60 tysięcy złotych. 60 tysięcy złotych, żeby zrobić, to jest praktycznie 5 tysięcy złotych miesięcznie. Dobrze mówię? Tak, 5 razy 12, 60 tysięcy złotych. Więc myślę, że przychód na poziomie 6 tysięcy, 5 tysięcy złotych to jest żaden przychód. <clears throat> Robiąc 10 tysięcy mamy 120 tysięcy, a robiąc 25 tysięcy mamy praktycznie 300 tysięcy złotych. I więc przychód powyżej 25 tysięcy powoduje, że będziemy mieli wyższą składkę zdrowotną. Kurczę, wszystko kosztuje strasznie dużo. Moim zdaniem bardzo źle wpłynie to w ogóle na gospodarkę. Jak to się skończy, nie wiem, ale myślę, że to jest jeden z czynników napędzających inflację, ponieważ te podatki musimy przerzucić w koszty. W koszty powodują, że towar jest droższy i towar sprzedawany na rynek jest droższy. Ostatecznie napłacą to normalni klienci o wiele drożej, drożej. Mimo że dostali jakieś podwyżki na godzinę, to i tak będą musieli zapłacić o wiele więcej, patrząc na to, jak zdrożał gaz, woda i prąd. Jest to Jakby inflacyjno, napędza to inflację ogólnie. I teraz jednocześnie zwiększono progi podatkowe. Czytamy dalej. Jednocześnie zwiększa się kwota wolna od podatku do kwoty 30 tysięcy złotych rocznie. Pamiętamy, że wcześniej było to na poziomie 8 tysięcy złotych. Nie dotyczy to osób rozliczających się podatkiem liniowym. To, co powiedziałem wcześniej, że jeśli wybierasz podatek liniowy, to nie możesz dostawać albo zastosować podatku ryczałtowego lub skali podatkowej. Podwyższeniu uległ pierwszy próg podatkowy do 120 tysięcy. Moim zdaniem tutaj pani księgowa trochę źle napisała, bo pierwszy próg dla mnie to jest 30 tysięcy, kiedy do 30 tysięcy nie będziemy płacić żadnych podatków, ale między 30 a 120 płacimy te 17% podatku plus 9 składek społecznych. Pamiętajmy, po 120 tysiącach wpadamy w próg 32% plus 9 mamy 41% podatku. Bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, jak to rząd wyliczył, ale 9% to jest bardzo, bardzo dużo. Lecimy dalej. Wprowadzono ulgę dla klasy średniej. Dotyczy ona pracowników lub podatników osiągających przychody z pozarolniczej działalności gospodarczej, czyli z JDG, którzy rozliczają się na zasadach ogólnych. Dotyczy to osób, które roczne przychody wynoszą od 68 412 do 133 692 zł. Nie wiem, skąd te 2 zł. Uzyskanie wyższych przychodów skutkuje utratą prawa do ulgi. O co chodzi? No tutaj rząd wprowadził dla osób prywatnych i dla JDG, bo to też jest jakby jednoosobowa działalność gospodarcza, pewne ulgi. Na przykład wprowadzono ulgę 4+. Ulga 4+ to jest, kiedy człowiek wychowuje minimum 4 osoby. Zwalnia się od podatku dochodowego przychody do wysokości nieprzekraczającej 85 528 pochodzące ze stosunku pracy, z umów zlecenia, z pozarolniczej działalności gospodarczej. Warunkiem zwolnienia jest wykonywanie w ciągu roku podatkowego władzy rodzicielskiej lub wykonywanie określonej funkcji w stosunku do co najmniej czworga dzieci. To jest właśnie ta ulga 4+. No czyli jeśli mamy, <clears throat> zarabiamy, nie przekraczamy 85 tysięcy złotych, 528 złotych, mamy możliwość zastosowania ulgi podatkowej. Czy to jest całkowicie zwolnienie z podatku? Nie wiem, nie rozumiem, dlatego tutaj nie mam napisane, ale czytamy dalej. Zmiany dotyczą także sprzedaży majątku używanego w działalności, rzeczy ruchome, na przykład samochód wykupiony z leasingu. Pamiętajmy, że Duża część społeczeństwa, prowadząc biznes, kupuje samochody na leasing lub inne nieruchomości na przykład też na leasing. I teraz jest ważne, żeby dobrze to zrozumieć. Jeśli taki składnik majątku zostanie wycofany z działalności gospodarczej, a między pierwszym dniem miesiąca następującego po miesiącu, w którym składniki te zostały wycofane z działalności, i dniem ich odpłatnego zbycia nie upłynie 6 lat. Powstaje przychód spoza rolniczej działalności gospodarczej. Przedmiotem jest wartość wyrażona w umowie pomniejszona o koszty odpłatnego zbycia, jednak jeśli cena znacznie odbiega od wartości rynkowej bez uzasadnionej przyczyny, przychód ten określi organ podatkowy w wysokości ceny rynkowej. Słuchajcie, żeby to było zrozumiałe. Chodzi o to, że bardzo dużo osób na przykład wprowadziło w środki trwałe jakieś samochody, leasingi i tak dalej. To teraz jak było leasing, to można było zrobić, że ostatnią ratę leasingową można było wykupić na osobę prywatną, czyli przez 5 lat, 2 lata, 3 lata, w zależności jaki ten leasing był, płaciła firma jakby ratę leasingową. Ostatnia rata leasingowa przeważnie była ratą wykupu tego majątku, więc ludzie robili coś takiego, że kupowali to na osobę prywatną. Czyli przez cały czas płaciła firma, a na koniec sam wykup tego samochodu było na osobę prywatną. I co było można zrobić? Było można sprzedać ten samochód. I nie płaciło się podatku. Dzisiaj już nie. Dzisiaj niestety, jeśli ten człowiek wykupi to na siebie, czyli tak jakby na prywatny, nie na działalność gospodarczą, to na siebie, to musi ten samochód czy majątek trzymać 6 lat. Przez 6 lat nie może, znaczy inaczej, może sprzedać tą nieruchomość lub ruchomość, ale musi od tego zapłacić według skali podatkowej dochód. No bo jeśli coś sprzedał, wykupił na przykład za 100 tysięcy, za 200, a samochód sprzedał za 250, to jego dochodem jest całe 250 tysięcy złotych. I od tych 250 tysięcy złotych trzeba niestety zapłacić podatek. No niestety rząd tutaj zrobił coś takiego, że uniemożliwił jakby zarabianie pieniędzy poprzez to, że coś wchodziło w leasing i później dany samochód można było wyciągnąć na siebie i sprzedać go bez podatku. Teraz nie ma takiej możliwości. Nie wiem, czy to dobrze zrozumieliście, ale pamiętajcie, że takie przepisy są. Już nie ma możliwości ostatnią ratę leasingową wykupić na siebie i za miesiąc, dwa ten samochód spieniężyć bez podatku. Nie ma takiej opcji. Rząd to w tej chwili ograniczył.
Lecimy dalej. Przy wprowadzeniu do ewidencji używanego składnika majątku za wartość początkową uważa się cenę ich nabycia. A jeśli były używane przez podatnika przed wprowadzeniem ich do ewidencji środków trwałych, nie były wcześniej amortyzowane, cenę ich nabycia, jednak nie wyższą od ich wartości rynkowej. Czyli tutaj jest specjalny klucz wyliczenia, jaka wartość tego samochodu czy nieruchomości będzie. Czyli jeśli kupiliście coś za 200 tysięcy złotych, to jeśli nie odliczaliście amortyzacji, no to cena jest też 200 tysięcy. <clears throat> Dobrze, od stycznia 2023 roku, uwaga, <clears throat> lokale mieszkalne wykorzystywane do celów prowadzenia działalności gospodarczej, uwaga, nie będą podlegały amortyzacji i nie będą ujmowane w ewidencji środków trwałych. Słuchajcie, to jest duża zmiana. To jest duża zmiana dla osób, które na przykład korzystały, że kupowały mieszkania i te mieszkania zostały wynajmowane zwykłym ludziom. I tutaj piszę, że do celu prowadzenia działalności gospodarczej, czyli łącznie zrozumiałbym, choć tutaj mam wątpliwości, że jeśli ten majątek, ta nieruchomość była mieszkaniem, a wykorzystywaliście to na biura, bo mój prawnik na przykład tak ma, że ma mieszkanie, zaadoptował do celów prowadzenia działalności gospodarczej, to to mieszkanie i tak nie wolno odpisywać w sposób amortyzacji. Dla mnie to jest jakieś dziwne, no bo amortyzacja to jest nic innego jak koszt. Koszt wybudowania, koszt stworzenia tego majątku. Czyli dzisiaj by wyszło na to, że kupiliście mieszkanie, nie możecie tego w żaden sposób odpisać jako koszt. A jeśli będziecie teraz sprzedawać, na przykład wynajmować to, to macie przychód, ale nie macie kosztów. Nie rozumiem tego do końca, bo tutaj księgowa też rozmawialiśmy i powiedzieliśmy, że zastanowimy się nad tym jeszcze bardziej, ale wychodzi na to, że tak by to miało być. Szukamy tutaj kruczków, czy jest jakaś możliwość ominięcia tego. Nie wiem jeszcze. W każdym razie taki zapis jest. Mamy jeszcze rok czasu, bo to jest przepis, który wchodzi od 2023 roku, ale to dotyczy to tylko nieruchomości, które już były wprowadzone w środki trwałe. Czyli jeśli coś ktoś wprowadził w środki trwałe przed 2022 rokiem, przed 1 stycznia, to te nieruchomości mają jeszcze rok czasu, żeby można by było je amortyzować. W 2023 nie będzie już takiej możliwości, chyba że rząd jeszcze coś w międzyczasie zmieni.
Dobrze. Od stycznia 2022 roku obowiązuje nowy limit transakcji gotówkowych dla przedsiębiorców. I to jest ważne też, bardzo, bardzo ważne. Dokonywanie lub przyjmowanie płatności związane z wykonywaną działalnością następuje za pośrednictwem rachunku bankowego w każdym przypadku, gdy stroną transakcji jest inny przedsiębiorca oraz jednorazowa wartość transakcji przekracza, uwaga, 8 tysięcy złotych. Słuchajcie, poprzedni limit był 15 tysięcy złotych. Mam nadzieję, że wielu ludzi wie, o czym mówimy. Czyli nie można było nic kupić, znaczy inaczej, nie można było nic zapłacić gotówką do 15 tysięcy. Teraz jest to obniżone do 8 tysięcy złotych. I czytamy dalej. W przypadku, gdy płatność została dokonana gotówką, bo została przelana na rachunek nie znajdujący się na białej liście, bądź została wykonana bez użycia mechanizmu podzielnej płatności, mimo zawartej informacji na fakturze. Kosztów takich nie zalicza się do kosztów uzyskania przychodów. No, czyli wy zapłacicie coś, nie zapłacicie to na białą listę, nie będzie to waszym kosztem. Wszystko, co zostanie zapłacone gotówką powyżej 8 tysięcy, nie stanowi kosztem uzyskania przychodów w wypadku, kiedy to nie zostanie zapłacone przelewem bankowym. Dobrze. I teraz jeszcze jedna rzecz. W przypadku, gdy płatność dokonuje konsument na rzecz przedsiębiorcy i wartość płatności przekracza, uwaga, 20 tysięcy złotych, obowiązkowo płata taka musi być dokonana na rachunek bankowy. W przeciwnym przypadku przedsiębiorca zapłaci podwójny podatek, jeden od przychodu, a drugi z tytułu sankcji za przyjęcie gotówki. Od 1 lipca 2022 każdy przedsiębiorca, który ma kasę fiskalną, będzie miał obowiązek posiadać terminal płatniczy. Ale wrócę do tych 20 tysięcy. Jeśli macie 20 tysięcy, musicie zrobić też to przelewem bankowym. Nie ma takiej możliwości w wypadku, kiedy to zrobicie gotówką, zapłacicie jeszcze dodatkową karę, więc trzeba na to uważać. A kasa fiskalna to jest rzecz, która jest nieciekawa. Znaczy kasa fiskalna ja mam na przykład i w wypadku tej kasy fiskalnej ja muszę kupić terminal płatniczy. Nie uśmiecha mi się, ponieważ praktycznie nie mam na tej kasie fiskalnej żadnych klientów, bo moja działalność nie polega na kasie fiskalnej, tylko od czasu do czasu coś nabijamy na kasę fiskalną. I teraz muszę dokupić terminal płatniczy. Nie uśmiecham mi się, ponieważ wiem, że terminal miesięcznie kosztuje od 50 do 100 zł, a w skali roku to mam dodatkowe 1200 zł kosztów wyrzucone w błoto.
A od 2023 roku nowa rzecz, za rok będzie obowiązek przesyłania ksiąg do Urzędu Skarbowego w formie elektronicznej. Czyli słuchajcie, biura rachunkowe będą musiały na bieżąco wysyłać wszystko do urzędów skarbowych i Urząd Skarbowy będzie miał na gorąco wszystko wpisane, co biuro rachunkowe wpisało i jakaś podmiana faktury w przyszłości będzie praktycznie niemożliwa. Obowiązują nowe stawki ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych, dostępne są w ustawie o zryczałtowanym podatku dochodowym od niektórych przychodów osiągniętych przez osoby fizyczne. Chodzi o to tutaj, że stawki podatkowe, jeśli chodzi o ryczałt, są na przykład 3%, 5%, 8,5%, w zależności od prowadzenia działalności gospodarczej, tak będziecie mieli wysokość tej składki podatkowej. Musicie to znaleźć na stronach ministerstwa. Ja tego na razie tutaj nie mam, ale są one dostępne na stronie rządowej. Lub gdziekolwiek poszukacie to. Przede wszystkim musicie popatrzeć, jakie macie PKD wpisane. Według tego PKD będziecie tak płacić podatki zryczałtowane. I słuchajcie, to jest jedna część maila, który dotyczy JDG i osób prywatnych. Mam nadzieję, że to zrozumieliście. To tak na gorąco przeczytałem Wam i spróbowałem skomentować. Mam nadzieję, żeście to zrozumieli. Przypominam, że prowadzę kanał Biznes to My na YouTubie. Oglądajcie tam, tamte informacje są wszystkie. Przypominam, że mam grupę na Facebooku. Przypominam, że wszystkie te informacje możecie też znaleźć na Zoomach czasem, które pokazuję. Oglądajcie, śledźcie mnie, dawajcie udostępnienia, dawajcie komentarze. Mam nadzieję, że się Wam to podobało. Jak się podobało, dajcie subskrypcję i łapkę w górę. No i cóż, to jest część pierwsza. Za chwilę nagram część drugą, gdzie będziemy mówić wszystko to, co dotyczy zmian z Nowym Ładem, mówiącym dla spółek z o.o. Dzięki Wam, cześć, pozdrawiam.